Właściwie cały czas z czymkolwiek się spotykamy, spotykamy się z jakąś sytuacją, w której mamy do czynienia z jakimś sensem. To jest bardzo ogólne pojęcie. Coś się pojawia, na co my jakoś reagujemy, odpowiadamy. Przy czym, powtarzam, najważniejsze są dla nas spotkania z innymi ludźmi, spotkania osobowe. I one wymagają od nas adekwatnej odpowiedzi. Ta odpowiedź jednocześnie powoduje, że my, wybierając jakąś postawę, za którą idzie odpowiednia jakaś wartość, wybieramy siebie. Na przykładzie tej przypowieści o miłosiernym Samarytaninie, Pan Jezus na końcu tej przypowieści pyta, a kto się okazał bliźnim tego człowieka? Trzeba by jeszcze dodać, kto się okazał bliźnim, a kto się okazał obcym. To, czy jest bliźnim, czy obcym, zależy od sposobu reagowania, od odpowiedzi. Jeżeli ktoś odpowiada miłosierdziem, jest bliźnim, staje się bliźnim i staje się tym prawdziwym ja, który Bóg zamyślił. W tym zamyśle Bożym, przypomnę, Bóg stworzył ich mężczyzną i niewiastą, czyli od razu ich stworzył do relacji wzajemnej i więzi. Staną się jednym ciałem, nie? Oboje stają się jednym ciałem. Małżeństwo oczywiście jest symbolem, znakiem tego, że człowiek realizuje się w żywej relacji z drugą osobą i tylko w takiej relacji się realizuje. I właśnie gest miłosierdzia wprowadza człowieka w tą relację. Odkrywa w drugim drugie ja we wspólnym człowieczeństwie i wtedy staje się sobą. Kiedy reaguje lękiem albo namiętnością i próbuje albo właśnie uciekać, odcinać się od człowieka, albo wykorzystać go ze szkodą dla niego, to zamyka się w swoim ego. To jest logika zamknięcia się. A tym samym jest to logika śmierci, bo człowiek nie może się zrealizować inaczej, jak tylko właśnie w żywej relacji, w relacji miłości. Chciałem to jeszcze troszeczkę pociągnąć dalej, mianowicie nawiązując do tego, co powiedział ksiądz Tischner, że myśli na nas przychodzą, na nas przychodzą. To jeszcze trzeba powiedzieć, że to przychodzenie tych myśli jest związane, no właśnie, z czym jest związane, skąd one są. Czy analiza mówi o podświadomości? Świadomość to jest trochę, ja sobie to tak zawsze wyobrażam, to jest taki kocioł, który go tu wrze, krywką przykryty i tylko ta para tam wybucha, tam gdzieś tam wychodzi. W ten sposób gdzieś do nas dochodzą właśnie te takie różne myśli, skojarzenia, uczucia oczywiście, wyobrażenia, wspomnienia i tak dalej. Tylko że taki obraz, on jest, wydaje mi się, mało adekwatny do tego, czego sami doświadczamy. Mianowicie ksiądz Tischner mówi tak, ktoś za tymi myślami, które do mnie przychodzą, czy to w oparciu o lęk, namiętności, czy właśnie wezwanie sumienia, Jest w gruncie rzeczy ktoś. Jak to można przekonać, że to nie jest coś, tylko że to jest ktoś? To najlepiej doświadczamy przez to, że kiedy mamy te myśli natrętne, które do nas przychodzą i których nie chcemy, chcemy odrzucić to, a one z uporem maniaka przychodzą. I właśnie takie doświadczenie najlepiej przekonuje nas, że za tym wszystkim stoi ktoś, kto jest uparty i nieustannie z jakimś uporem próbuje nam coś imputować. To jest tak, jak na przykład za reklamą stoi też ktoś, powtarzając, pozostawia ślady. Takie słynne powiedzenie Goebbelsa. Stale powtarzane kłamstwo staje się prawdą. I to jest taka wyrachowana logika nastawiona na to, że człowiek kupi w końcu tą powtarzaną, wciskaną mu. Na tej zasadzie działa reklama. Także na przykład reklama jednorazowa nie ma żadnego znaczenia. Ta namolność pewnych myśli, których nie chcemy, wskazuje na to, że za tym ktoś stoi, a nie coś. Tym, kto działa na te lęki i namiętności, które w nas są, Ewagriusz z Pontu, mnich żyjący w IV wieku, mówi, że za tym stoją złe duchy. Same namiętności, które w nas są, ale one są pobudzane przez złe duchy. To widać bardzo wyraźnie w opisie grzechu rajskiego. Zwykle tak się o tym mówi, że wąż pod postacią tego węża jest, on namówił Ewę do grzechu. Otóż on nie namówił Ewy do grzechu, bo gdyby zrobić proces i go oskarżyć o to, no to on powie, no sorry, przepraszam, ja jej nie mówiłem, żeby zerwała owoc, żeby przekroczyła zakaz. Nic o tym nie mówiłem. Weź, zerwij i zjedz, nie przejmuj się tym, co tam Pan Bóg mówi na przykład. Tego nie powiedział. On tylko zadał pytanie i postawił wątpliwość. I mówi, na pewno nie pomrzecie, ale wie Bóg, że jeżeli spożyjecie owoc tego drzewa, to będziecie tak jak On znali dobro i zło. Czyli Pan Bóg coś tam kombinuje. Nie chce was do czegoś dobrego dopuścić. I teraz to uruchomiło namiętności u Ewy i zaczęła patrzeć na ten owoc drzewa jako na coś, co warte jest pożądania i w nim może odnaleźć właśnie tą wiedzę tajemną, która jej da właśnie tą wielkość. No i ona sama zerwała. Natomiast on bezpośrednio nie namawiał do złego. Zresztą Ewagriusz też mówi, że to tak naprawdę ani Pan Bóg nas nie kusi, ani szatan, tylko nasze własne namiętności. On tylko umie na tym odpowiednio grać. Umie te namiętności uruchomić. Albo lęki też. Lęk albo namiętność. I tutaj on mówi, Ewagriusz z Pontu, o tych duchach zła. Oczywiście tych pokus jest cały kosmos, natomiast on uważa, że można je sprowadzić do 8 podstawowych. Jeżeli mówimy o duchach zła, to my nie jesteśmy metodologicznie gorsi od Psychoanalizy, która mówi o podświadomości. Bo co to jest podświadomość, nie wiadomo. Jeżeli nie określamy tego ducha zła w sposób taki konkretny, że to jest taki facet z rogami i z ogonem na przykład, tylko mówimy o pewnym mechanizmie, o swoim doświadczeniu, a według mnie określenie ducha zła o wiele bardziej adekwatnie oddaje nasze doświadczenie niż na przykład pojęcie podświadomości, która się nie wie czym jest. To jest metodologicznie, jeżeli chodzi o naukowość, jest na tym samym poziomie adekwatności. Natomiast tutaj zawsze tak czy inaczej działa Duch Święty. On działa na to dobro, które Bóg w nas włożył. Sumienie, mówimy, to jest głos Boga w nas. Ważne jest to, że ktoś mi coś podsuwa, ktoś na coś zwraca uwagę i powoduje, że ja nagle patrzę odpowiednio, także słucham odpowiednio. I w zależności od tego właśnie, czego słucham, kogo słucham, potem takie są efekty, jeżeli chodzi o moje wybory, a za wyborami idą także to moje określanie siebie, to kim się staję. W życiu duchowym chodzi właśnie o to, kim jestem, kim się staję. Zamykam się, jest to duchowość prowadząca do śmierci, to jest duchowość negatywna i pozytywna. Nie? Albo wybieram rzeczywiście drogę życia, która prowadzi do pełni. Tą przypowieść o miłosiernym Samarytaninie warto uzupełnić jeszcze wypowiedzią Pana Jezusa o tym, że coście uczynili jednemu z tych moich braci najmniejszych, mnieście uczynili. I wtedy proszę zobaczyć to spotkanie z drugim, odkrycie drugiego ja we wspólnym człowieczeństwie, ostatecznie powoduje to, że my się razem odnajdujemy w Chrystusie. To jest taki podstawowy schemat, który odnosi się właśnie do wszystkich naszych spotkań z ludźmi na różnym, powiedziałbym, poziomie, w różny sposób. Natomiast w tym momencie warto by jeszcze zupełnie z innej strony taka refleksja na temat spotkania osobowego. Mianowicie my zawsze, proszę Państwa, jesteśmy zasadniczo w takich trzech relacjach. Albo relacji do przedmiotu, do rzeczy, to jest relacja używania. Ja używam tego pisaka do tego, żeby tutaj coś zapisać. Ta tablica jest używana, krzesło jest używane, stół i tak dalej. Światło też używamy po to, żeby było jasno i tak dalej. To jest relacja ja to. To jest relacja nieosobowa, dlatego że mamy do czynienia z przedmiotem. Także tym przedmiotem może być myśl, idea. Ona też jest czymś, natomiast nie jest osobą. Natomiast relacje, które są związane z osobami, one się sprowadzają do takiej relacji. To jest jedna relacja ja, on, czy ona, czy oni i Relacja ja-ty. Te relacje nas najbardziej będą interesowały, chociaż właściwie wszystkie trzy są istotne. Bardzo ważne odkrycie, że pomiędzy tymi relacjami ja, on i ja, ty istnieje przepaść. To jest ta przepaść, która owocuje tym. To jest relacja w lęku i namiętności, jest relacją ja, on. Ten on może być albo kimś, kto mi zagraża, albo za dużo będzie wymagał ode mnie, ja stracę na tym, albo jest kimś, kogo mogę wykorzystać, z kogo mogę skorzystać. Akurat podejście tych rozbójników, którzy go ograbili, to było podejście właśnie od strony wykorzystania tego człowieka, czyli od strony namiętności. W każdym razie to jest ta relacja ja-on. Oczywiście ta relacja niekoniecznie musi być zła, bo jest cała relacja ja-on, relacja na przykład partnerska w jakiejś dziedzinie biznesu czy czegoś. Jesteśmy partnerami, robimy wspólny interes, możemy się wspólnie wspierać, pomagać sobie po to, żebyśmy wspólnie wzrastali. To może być bardzo dobre dogadanie się. Niekoniecznie musi być złe. Niemniej ten drugi jest traktowany jako partner handlowy w polityce. To jest taka relacja handlowo-polityczna. Czasami ona właśnie ma charakter też negatywny w tym sensie, że jest jakaś niesprawiedliwość w tej relacji. Oczywiście ta relacja ja, on, ona czy oni jest relacją, która ona zawsze będzie istniała i musi istnieć, bo na przykład sam porządek społeczny i tutaj poukładanie odpowiedzialności takiej czy innej. Ten jest od tego, tamten jest od tego i my tu teraz dopiero współpracując ze sobą możemy uzyskać coś. Natomiast jest jeszcze relacja bezpośrednia ja-ty, która jest zupełnie inną relacją. To jest relacja autentycznego spotkania dopiero. To jest tak, jak ten miłosierny Samarytanin zobaczył w tym drugim człowieku, obcym dla siebie, zobaczył drugie ja we wspólnym człowieczeństwie i to mu dało poruszenie sumienia. To spowodowało, że potraktował go z miłosierdziem. Zobaczył drugie ja we wspólnym człowieczeństwie. Pomiędzy tymi relacjami jest przepaść. I ja sobie z tego zdałem sprawę po przeczytaniu takiego zdania u księdza Tischnera. To on pisze tak: ciebie zabić nie mogę. Jeżeli jestem w relacji ja-ty, to ja tego drugiego człowieka nie jestem w stanie skrzywdzić. Żeby go skrzywdzić, trzeba przejść na taką relację. No zwykle to jest taki proces psychologiczny, że człowiek zaczyna widzieć zagrożenie od drugiego, więc odcina się od niego, wchodzi na tą relację i potem zaczyna go tam, powiedzmy, widzieć jako zagrożenie realne i wtedy ta agresja z naszej strony jest zazwyczaj w naszym mniemaniu, w naszej mentalności obroną. Albo on mnie zabije, albo ja jego. Wybieram, że ja go zabiję. No i w ten sposób mogę go zabić, ale ciebie zabić nie mogę.
Dlatego, że tutaj jest właśnie ta jedność między nami. Ta różnica jest naprawdę dramatyczna, to jest wręcz metafizyczna. Każde to ja, to jest inne ja. Tu jest właściwie to ego, które kieruje się własnym interesem. Tutaj jest to ja, które jest związane z tym ja plus ty równa się my. Drugie ja we wspólnym człowieczeństwie to jest wspólnota, to jest jedność. Będą dwoje jednym ciałem w tej jedności. To jest fundamentalna rzecz, trzeba sobie z tego zdać sprawę. Mało tego, trzeba powiedzieć tak, i to bardzo ładnie na ten temat Wojtyła pisał w Miłości i Odpowiedzialności. W ogóle cała filozofia dialogu o tym mówi, że człowiek jest w stanie się w pełni realizować tylko w tej relacji. Tylko w takiej relacji, relacji spotkania z drugim. Sobór mówi o tym, że człowiek jest jedyną istotą, którą Bóg stworzył dla niej samej, że był sobą, ale nie może się w pełni zrealizować inaczej, jak tylko jako szczery, bezinteresowny dar z siebie, który realizuje się tylko w tej relacji. Tylko w tej relacji. Przy czym trzeba po prostu powiedzieć, że my jesteśmy w szkole życia. My w taką relację w pełni i prawdziwie do końca nie jesteśmy w stanie wejść. My jesteśmy tak stworzeni, że tylko w tej relacji się realizujemy, ale sami musimy to odkrywać i sami musimy w to wchodzić. Taką szkołą tej relacji jest małżeństwo, które potyka się o wiele różnych przeszkód, bo jest inność tego drugiego człowieka, niepewność i zawsze istnieje w każdej tej relacji ludzkiej, zawsze istnieje taka relacja. Ona jest jakoś tam ukryta. Zawsze się pojawia. Ta relacja ja-ty w pełni jest możliwa tylko właściwie z Panem Bogiem, w Bogu. Na tym polega istota podobieństwa człowieka do Boga. Bóg to są trzy osoby, jak wiemy. Ojciec, Syn, ale w miłości Ducha Świętego. To jest symbol Ducha Świętego. Ojciec z Synem w miłości Ducha Świętego. I proszę zobaczyć, czym jest małżeństwo w naszym rozumieniu. To jest mężczyzna, kobieta w sakramencie miłości małżeńskiej. A sakrament jest dokonywany mocą Ducha Świętego, czyli to jest w Duchu Świętym. I proszę zobaczyć, tu jest dopiero właściwe podobieństwo człowieka do Boga. Bóg stworzył człowieka na swój obraz i podobieństwo. To inaczej się wyraża w ten sposób. Bóg jest miłością. Kto miłuje, zna Boga, bo trwa w Bogu. Kto nie miłuje, nie zna Boga. Tu się oddaje też to podobieństwo i chodzi o to, że człowiek poprzez miłość wchodzi w ten sposób istnienia, który jest właściwy w tym Bożym zamyśle. Przy czym Bóg nigdy człowieka nie zmusi do tego, żeby w ten sposób żył. Do miłości się nie da zmusić. Można zaprosić i człowiek sam musi się na nią otworzyć i w nią wejść. Przy czym, tak mówię, w ludzkim życiu zawsze jest to tylko szkoła miłości i my jesteśmy ułomni, tak czy inaczej, zawsze gdzieś tam wpadamy jakieś no, nieporozumienia, no i oskarżenia często i tak dalej. To wszystko się z tym wiąże. To jest uzupełnienie do tamtego obrazu. W każdym razie tu chciałem zwrócić uwagę na to, że to tutaj absolutnie jest konieczne i tylko w takiej relacji człowiek się odnajduje. Ta relacja ja-ty jest relacją dialogu. Relacją dialogu. Dialogu egzystencjalnego, który też oczywiście się wyraża dialogiem słownym, no bo trudno sobie wyobrazić małżeństwo bez dialogu. Ta komunikacja musi być, nie? I jest dialog, jest rozmowa. Błogosławię małżeństwa to często dodaję, bo tam jest ślubowań, ślubuję Ci miłość, wierność, uczciwość małżeńską i to, że Cię nie opuszczasz do śmierci. Jeszcze dodaję i będę z Tobą rozmawiał aż do śmierci, bo to jest bardzo ważny wymiar małżeństwa. Będę rozmawiał z Tobą aż do śmierci. To jest relacja dialogu. Kiedy mówimy o słuchaniu, wracam do tego pierwszego zdania z reguły. Słuchaj, synu, nauk mistrza i nakłoń ku nim ucho twego serca. To słuchanie zawsze jest związane z kimś. Oczywiście my też słuchamy różnych odgłosów natury czy czegoś, żeby na przykład słyszymy, że idzie burza, bo grzmi. No to trzeba się gdzieś tam schować. Więc oczywiście słuchamy też takich różnych innych odgłosów, które są dla nas sygnałem, że coś się dzieje, w związku z tym trzeba reagować. Natomiast oczywiście od strony realizowania siebie najważniejsze jest dialog z kimś. I teraz cała sztuka polega na tym, żeby usłyszeć tego kogoś i to usłyszeć tak, jak on mówi. To, co chce przekazać, to, co w tym jest. A powiedziałbym nawet więcej, w tym, co ewentualnie ktoś mówi, jest jeszcze coś więcej. To wynika z tego schematu, o czym jeszcze będziemy trochę mówili. W każdym razie to jest jakby uzupełnienie do tego obrazu. Istotne jest to, kim się stajemy, podejmując taką czy inną myśl. Nie? I z tego, kim się stajemy, wynika tak naprawdę, czego słuchamy. Czy słuchamy naszych namiętności, a poprzez nie słuchamy złych duchów, czy słuchamy Boga poprzez sumienie i działamy zgodnie z sumieniem, w ten sposób realizujemy siebie. I tu jeszcze do tego dochodzi jedna niezmiernie ważna uwaga. My nie mamy takiego jasnego rozeznania, absolutnie przejrzystego, jasnego rozeznania. Tylko nieliczne sytuacje są takie dosyć jednoznaczne, że trzeba to czy tamto zrobić, że to wiadomo. Zwykle w życiu to my nie bardzo wiemy. No, najprostsza sprawa. Ktoś prosi o pieniądze, ja mu dać czy nie dać? No normalnie trzeba dać, bo jest biedny. A może to jest oszust, albo to jest pijak, który za chwilę będzie przepijał te pieniądze. Dając mu te pieniądze, wcale mu nie pomagam, tylko mu jeszcze, znaczy pomagam mu w byciu tym pijakiem, więc wcale nic dobrego nie robię, wręcz przeciwnie. To samo, jeżeli ktoś o coś prosi, tak normalnie w rodzinie, na przykład dziecko, to też rodzic mądry musi się zastanowić, czy to, o co to dziecko prosi, jest dobre czy złe. Ewentualnie Kiedy za każdym razem dam temu dziecku, to wyrabia w nim takie mniemanie, że jemu się zawsze należy. Jak ono tylko chce, to ma dostać i już. No i potem, kiedy on w takim przekonaniu wyrośnie, no to on nie będzie w stanie sam z siebie czegoś dać, nie będzie wiedział, że każda rzecz, którą otrzymuje, kosztuje i tak dalej. Nie nauczy się tego. No i potem jest tragedia. Ten człowiek jest nieprzygotowany do życia. Więc można w różnych dziedzinach pokazać, że te sytuacje nie są takie oczywiste i jasne. Także według nas się to wszystko często zaciera. Tutaj poznajemy niejasno, jak w zwierciadle. Tak święty Paweł pisze o miłości, w hymnie o miłości. Że tutaj poznajemy niejasno. To wszystko nie jest takie jednoznaczne i klarowne, że to wymaga refleksji. I my jednak wybieramy, a wybrać coś musimy. No i teraz w życiu jest istotne to, czy ten wybór jest dobry, czy zły. Poznajemy po owocach. Pan Jezus na to bardzo mocny akcent kładzie w Ewangelii. Po owocach poznać. Przyjdzie do was prorok, będzie coś mówił, wspaniałe słowa i tak dalej. Poznacie go po owocach. Nie po jego słowach pięknych, po myślach, ideach i tak dalej. Po owocach. No i oczywiście znowu pytanie, jakich owocach? O czym mówimy? Wracamy do podstawowej rzeczy, do całego pytania. Mianowicie w życiu naszym chodzi o to, abyśmy doszli do pełni życia, abyśmy się stali tym, kim jesteśmy w Bożym zamyśle. I wtedy się w pełni realizujemy, stajemy się sobą. Ja to zawieram w haśle, że w życiu chodzi o życie. W życiu chodzi o życie. O życie w pełni, o dojście do pełni życia. To jest droga życia, to jest droga śmierci w istocie. I też się poznaje po owocach. Bo jeżeli na przykład ktoś komuś coś odmawia, to wcale nie znaczy, że zamyka się w ego, ale właśnie to może wynikać z refleksji. Dam ci tak od po prostu za darmo, to cię będę właśnie jeszcze utrzymywał w przekonaniu, że tobie się wszystko należy, albo że sobie możesz żyć nie pracując i tak dalej. A to jest niedobre dla ciebie. Także to nie zawsze właśnie musi to być od razu odmowa czegoś, musi być egoizmem. To może być po prostu mądrość. Po owocach się poznaje. Do czego to prowadzi? Te owoce mówią o tym, czy to daje życie, czy nie. Owoce są zawsze związane z jakością i wartością życia. To najlepiej w takim streszczeniu wypowiada święty Paweł w liście do Galatów, 5 rozdział. I on tam mówi o dwóch rzeczywistościach. O życiu według ciała i według ducha. Według ducha to jest życie, które prowadzi do pełni życia, według ciała to jest życie, które prowadzi do niczego, czyli do czegoś negatywnego. I mówi tak. Jest zaś rzeczą wiadomo, jakie uczynki rodzą się z ciała. Czyli jeżeli idziemy po linii naszego ego, No to właśnie wymienia. Nierząd, nieczystość, wyuzdanie, bałwochwalstwo, czary, nienawiść, spory, zawiść, gniew, pogoń za zaszczytami, niezgoda, rozłamy, zazdrość, pijaństwo, hulanki i tym podobne. Co do nich zapowiadam wam, jak to już zapowiedziałem, ci, którzy się takich rzeczy dopuszczają, Królestwa Bożego nie odziedziczą, czyli nie dojdą do pełni życia. Nie ma takiej możliwości. Ci, którzy idą taką drogą i popełniają te czyny i to w sobie noszą i tym żyją, są skazani na śmierć. Owocem zaś ducha, przy czym tu jest duch napisany z dużej litery, czyli tłumacz to rozumie jako Duch Święty, jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. Do tych wymienionych tutaj jeszcze owoców trzeba by zaliczyć przebaczenie, pokorę, wdzięczność, wytrwałość. Takie cztery, które święty Paweł wymienia, ale w innych miejscach, mówiąc o życiu we wspólnocie chrześcijańskiej, czy to w rodzinie, czy w wspólnocie w ogóle chrześcijańskiej. Miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. Po owocach się poznaje. Dopiero owoce mówią nam naprawdę, czy ten nasz wybór, te nasze decyzje, to co podejmujemy, jest dobre czy złe. One zewnętrznie mogą wyglądać różnie, natomiast liczy się naprawdę owoc. Owoc jest najlepszym sposobem poznania, czy to, co podjęliśmy, jest dobre, czy jest ze wskazania samego Pana Jezusa to wynika. I teraz, czy my podjęliśmy dobrą decyzję, czy złą, to się poznaje po owocach. Przy czym te owoce są przede wszystkim w nas i w naszych relacjach z innymi. Czy budują jedność, miłość, radość, pokój, wyrozumiałość, łagodność, opanowanie, przebaczenie itd. Czy to buduje to, czy buduje akurat coś innego? Zawiść, złość, agresję, złorzeczenie, zapalczywość, namiętne myśli o drugim itd. Czy ewentualnie lęk, który też jest przeciwieństwem tych owoców, które dają życie. I w ten sposób stopniowo się uczymy rozpoznawać to, co jest rzeczywiście dobre. Bo trzeba powiedzieć, że dobre jest to, co prowadzi do życia. Nie jest to określone w normie postępowania. Żadna norma nie jest w stanie tego ująć, bo to, czy coś prowadzi do życia, czy nie, to zależy od dużo wielu okoliczności. Życie jest bogatsze niż jakiekolwiek przepisy. Żadne normy, żadne zasady postępowania nie są w stanie tego wszystkiego ująć.